Cześć, witajcie. Właśnie tam z tyłu w lusterku widzicie, jak opuszczamy teren portu.
Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo.
Widać resztki promu. Oczywiście ja jestem Raf Abramo i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Euro Truck Simulator. Jesteśmy na Rodos, przypominam. Trochę sobie tutaj zwiedzimy miasto, zanim podejmiemy się jakiejkolwiek próby podjęcia zadań. Chcę sobie, czekajcie, trochę pozmieniamy tutaj. Czekajcie, nie tu. Czekajcie, bo tak coś mi dziwnie ucieka. Pojedziemy sobie o tu i dopiero
Znaleziono sygnał GPS. System gotowy do pracy.
wtedy pojedziemy z ładunkiem, co? Znajdziemy jakiś ładunek sobie i stąd sobie pojedziemy. Dobra, nie ma co tak stać. Zmieszczę się? Zmieszczę się. Tam się mogę nie zmieścić, ale spróbujemy chodnikiem. Damy radę? Przecież go nie trąciłem. Dobra, super. Udało się. No i to jak zwykle mają swoje
Przygotuj się do skrętu w lewo.
sprawy.
Skręć w lewo.
Ci stoją i ci też stoją. Dobra. Cyk. Dobra. Nie wiem, co się stało.
Jedź prosto.
Jadę prosto. Jedna ulica, tyle samochodów, no. O, wreszcie się ruszyli. To pewnie nie na długo. Nie wiem, po co ja tam jadę. Skoro będzie później problem z wyjazdem, ale Ale chciałem wam pokazać, jak wygląda tutaj Rodos. Kurde, z tamtej strony tutaj plaża, kurczę, żyć nie umierać. Oczywiście przejedziemy się, odkryjemy kawałek miasta. Można powiedzieć, że zjemy kawałek ciasta, ale to nie jest ciocia Janina, która nieźle się trzyma. No, myślałem, że przejedzie. No i dobra. My będziemy pierwsi. Pojedziemy tam do warsztatu i zobaczymy, czy nam zaliczyło Janinę. Bo nie jestem pewien tego. Dobra, będziemy wracać, to ogarniemy sobie tutaj widoczek, co?
Zwolnij, jedziesz powyżej dozwolonej prędkości.
Oj, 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 oj. A tak fajnie się jechało, no. No i dobra. No, to jest wycieczka krajoznawcza, więc sorry bardzo. Ludzie. Trochę ja tutaj pozwiedzam. Tutaj. O! Ale nie po krawężniku. Jak ty jedziesz? Dobra, i... Dobra, mam nadzieję, że do tej pory, co będziemy wracać, tam się rozluźni. Bo to wystarczy chwila. Dobra, ten tutaj jedzie powoli. Ale coś tam jedzie.
Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo.
No. Jedź, jedź. Ale jedź, no nikogo nie ma. A tutaj jest co? Apollo.
Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo.
Na razie to stoimy. Stoimy. O, ruszyliśmy. Zielone. Super. I na prawy pas. O, i tutaj możemy 80 już. O, kurde. A, ale dla nas 70. Ale dobre i to. Zawsze to szybciej, nie? Mhm. Aż tak, tak?
Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo.
Dobra.
Skręć w prawo.
Ostatnie światła. I on skręca i my skręcamy. Dobra. Tutaj na razie nic nie jedzie, więc na spokojnie możemy jechać lekko pod prąd. Oj.
Skręć w lewo.
I my się tutaj chowamy.
Jesteśmy na miejscu, cali i zdrowi.
Dobra, super, że jesteśmy cali i zdrowi. Mamy odkryte. Nie będziemy nic ulepszać. Zobaczymy, kto tutaj co ma dla nas z roboty, co? I zobaczymy Janinę. Kurde, Janina nie jest... Ej, no to są jakieś jaja. Janina nie jest zaliczona. Kurde, a ja się tak starałem, no. Dobra, zobaczymy tutaj. Zlecenia zewnętrzne. Rodos, Caligari. Tirana, Albania, Bari, Neapol, Rodos i Rodos. To tutaj nie tego. Ateny, Grecja to nie. Kolejne. Tylko Grecja i Grecja, tak? Gdzieś dalej. Tak, to 49 minut. To nie, to nie, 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 nie. Ładowarka teleskopowa. Do Tirany. Neapol. Neapol. Nie, to może Tirana? Co? Masa ładunku 3600. A tutaj Neapol, Cagliari, Bari. Dobra, do Bari. Do Bari machniemy. Bari. Czy jeszcze jest jakiś tutaj? Neapol. Jacht z Rodos do Bari. <clears throat> 11 godzin. Tu 16 godzin. No, to samo. Dobra. To weźmy ten jacht. Lżejszy. Więcej płacą. I dłuższy czas. Dobra. To weźmy to. Event in progress.
Wybrano cel podróży.
No dobra. Jedziemy. Twoja naczepa jest gotowa. Pojedź do strefy załadunku. Super.
Obliczanie nowej trasy. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo.
O, tutaj możemy szybciej. <clears throat> <clears throat> Jeszcze nie będziemy tutaj rozpędzać jakoś tak mocno, ani rozglądać.
Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo.
Abyśmy tylko Rodos mieli zaliczony. To tutaj, tutaj.
Skręć w prawo.
No to na spokojnie, tylko miejmy zielone. Mam nadzieję, że ten korek się zmniejszył, albo w ogóle się rozjechał. <clears throat> Gardło mi siada. Za dużo gadam.
Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo.
Dobra, i tutaj w lewo. O, zaliczymy sobie tutaj kamerkę. Będą występy na kamerce. A ja taki nieogolony. Trochę się wstydzę. Bo to jakiś fajny hotel musi być. Dobra, pojedziemy na kamerkę, to zobaczymy. Może będą jakieś widoki tutaj na tą stronę. Kurde, fajne tutaj widoki chyba będą. Coś tak czuję. Selfiaka ktoś co tam zrobił. Cyk i dobra. Cyk i lecimy. Zobaczcie tutaj, kurczę, jak tutaj ekstra, fajnie. Kompleks hoteli z basenami. O! Witam panią. Kot się wygrzewa na murku. Po jednej i po drugiej stronie są. Hotel Artemia. O.
Tutaj ścieżka. Czy to jakaś reklama hotelu? Proszę Państwa. Co? Ja tu chciałem widoki zobaczyć, jakaś plaża, morze, parasolki, dziewczyny w bikini. No, a nie tam pokazujecie mi skały i hotel. No. Cześć, futrzaki. Trochę ich tutaj dużo, aż 3, 4. Dwa na murku, tamten później ciemny leży. O. A pani siedzi i se nogą macha. Trochę taka... Co ona ma na twarzy? Maskę? Krem przeciw ten? O! Termę. A tam se facet się wygibuje. Okej. I co, i koniec? Koniec. To jeszcze sobie zobaczmy tutaj z tego. Tam widzicie przy samochodzie dwie osoby stoją i z selfiaka robią. Chciałem powiedzieć, że jakieś opary tutaj są, ale to chyba chmury się odbijają w wodzie. Co? Jak myślicie? Chmury? Chyba chmury. Dobra. Dość tych podziwiania tego widoku. Czas wracać do roboty. O! Kurde, nie zauważyłem. Patrzyłem w lusterko i nie zauważyłem, że tutaj jest... że ja jadę prosto na słup. Dobra. Za nim. Dobra. O, ten mnie wpuszcza. Dobra, dzięki, stary. A ja taki poszkodowany jestem. Rozbiłem sobie samochód i w ogóle. No. Tam jeszcze jest punkt na selfiaczka. Ale... Kurde, dobra była tutaj kamera zewnętrzna, wiecie? Taka, gdzie można sobie chodzić i w ogóle.
Taka tak zwana kamera zero. Kurde, ani tutaj... Serio? No co wy ludzie? A jakby my tędy pojechali? Wiem, że to niezgodne z zasadami. Nie możemy mandata za to zarwać, ale ja sobie... Jak to mówią, jak kto nie kombinuje, ten się myje w sadzawce. No, zamiast w wannie z bąbelkami. Dobra, tutaj widzę, że trochę się ruszają. To dobrze. O nich świadczy. Ten tutaj jakimś safari. Wiecie, co to za rejestracja? Grecka POI 2771. A wyglądają jak polskie. Ale dobra, no, może ja się nie znam. O, tutaj jakaś fajna plaża. Ale wyskoczył. Poopalałby se ciałko. Na dziewczyny popatrzył. No i ruszaj to. Tu skręcać nie musicie. Widzicie, trochę czasu przeoszczędziliśmy. Ominęliśmy korek. Po chodniku, bo po chodniku. Ale zawsze. Także pamiętajcie, ja mogę być niebezpieczny, jeśli chodzi o takie manewry z ciężarówką.
Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo.
Dobra, i my tutaj mamy... Dobra, to jedziemy.
Cześć.
Skręć w prawo.
Czy ja się tutaj zmieszczę? Jeszcze się zmieszczę, dobra. Bo my tutaj mamy odebrać jacht, nie? O, z jachtem już tak nie pojadę. Dobra, widzę. Widzę go. Tutaj możemy sobie tak pojechać.
Koniec trasy.
Jaki koniec trasy? Dopiero początek. Dobra, i wracamy się po naszą naczepę. <clears throat> Dobra, cyk.
W drogę.
Podczepiamy. Święta racja w drogę. O, trochę paliwa żeśmy spalili. Ale dobrze, nie może być zastoju z paliwem. Później będzie nieświeże. A tak to od czasu do czasu się doleje świeżego. Robi się mieszankę ze świeżym.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
O.
Skręć w prawo.
No dobra. Cofnijmy się lekko i jedziemy. Albo będziemy jechać. Ciśnienie. Dobra. I my sobie tutaj prawym pasem. O!
Przygotuj się do skrętu w prawo.
Korek się skończył. To ja sobie tutaj, o, środkiem zajmę. Pytanie. Omijać korek czy nie? Dobra, ruszyli się. To jest dobry znak.
Skręć w prawo.
I ja sobie też tutaj skręcę w prawo, a tamci niech se stoją.
No. <coughs> Tak, trzeba o, chyba ostatni odcinek. Dziś, ale nie. Czekajcie, ile mamy czasu? 16 godzin. Nie no. Żeby dokończyć ten kurs.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
Do skrętu w prawo. No tak, no jedziemy na marinę.
Skręć w prawo.
Dobra, czyli nie było tak źle. Tutaj cyk. Do 50. I prosto na ten. Tylko uważajmy, bo tutaj jest brama, nie? Żebyśmy się nie nacięli. Dobra, i tutaj tym. O! Czemu tutaj tak nierówno jest? Dobra, i poczekajcie, ja sobie tutaj zobaczę, dokąd my w ogóle... Nie, to chciałem. Tu chciałem. Ej, tu, mapa. Gdzie my tu w ogóle mamy do Aten jechać, tak? Płynąć w sumie. W sumie do Patras możemy sobie popłynąć. I z Patras do Bali. Przecież jest. Dobra, to do Patras. Kurde, co ja tam będę... Do Patras. No. I będziemy szybciej.
Do roboty.
Mam taką nadzieję. To jeszcze raz, gdzie mamy? Do Aten, tak? Z Rodos. Rodos do Aten. No nie ma innej możliwości. Ateny. Dobra. W sumie Pireus. Dobra, wsiądź i jedziemy.
W porządku, znajdziemy inną trasę.
Kurde, wiecznie jest problem z ciśnieniem, ale dobra, ruszamy. I po zjeździe sobie tutaj odpoczniemy, zanim wyruszymy w dalszą drogę. Więc jak się podobało, to łapka w górę, subik, oczywiście strefa komentarzy na Was czeka. Ja oczywiście zapraszam Was na kolejne moje produkcje, a tymczasem trzymajcie się, do zobaczenia, hej!
Skręć w lewo.